100 widzów ściga się na szczyt tego gigantycznego wulkanu w kolorze kaktusa, a w środku czekają na nich kolejne wyzwania, o których więcej potem. Teraz czeka ich ten trudny parkour, a do kolejnego wyzwania zakwalifikuje się pierwsze 12 osób, które go da radę przejść. W trakcie tych wyzwań będę sobie troszeczkę widzów trollować i im przeszkadzać, więc zapowiada się zabawnie. Ale dlaczego właściwie wulkan i to w kolorze kaktusa? Dobre pytanie. Jest to nawiązanie do nowych lodów Kaktus Lava o smaku sorbetu jabłkowego z wiśniowym płynnym środkiem. Tak, ten środek jest cały czas płynny, mimo że lód jest nieźle schłodzony. To jest dobry moment, żebym ci powiedział o konkursie, który przygotowała dla ciebie właśnie Republika Kaktusa. Wejdź pod ten film i skomentuj go twoim pomysłem na zwrotkę hymnu Republiki Kaktusa. Najbardziej kreatywne zgłoszenia zostaną nagrodzone. Nagroda pierwszego stopnia, konsola najnowszej generacji wraz z dwoma padami, 10 nagród drugiego stopnia, monety do gry wraz z zestawami gamingowymi i 10 nagród trzeciego stopnia, paczki z takimi oto lodami Kaktus Lava z super gadżetami od Republiki Kaktusa. Konkurs trwa do 9 kwietnia, więc pospiesz się, pospiesz się i napisz tą zwroteczkę, a my lecimy z odcinkiem. To jest naprawdę dobry lód. Lubię je. Dobra, to będzie jakaś totalna jatka. I ruszyli jak z kopyta. No, dobra. Co? To wygląda po prostu tragicznie. Jeszcze nikt nie przeskoczył. Wow! Wow! Mamy tutaj faworyta. XQX wychodzi na prowadzenie, moi drodzy. I to na srogie prowadzenie. Nikt nie jest w stanie przeskoczyć tej belki. Serio? Nie jest trudny skok, ludzie. To nie jest aż tak trudny skok. Jo, jeżeli mam was trollować, to najpierw musicie przeskoczyć te pierwsze 5 bloków. No come on! Masakra, ten parkour jest serio za trudny, ale ej, dobra. Ten ziomek! Toxix! Toxix? Ja go muszę mieć na oku. On tutaj wychodzi na prowadzenie to kolejny raz. Wydaje mi się, że mamy pierwszego mamy pierwszego ogarniacza. Dobra, ale czy poradzi sobie z drabinkami? Nie byłbym taki tego pewien. No, ej! Dobra! O, <laughs> na samym początku, już teraz nie jest w stanie przeskoczyć tego. Boże, spójrzcie na tych biedaków, oni tu się wszyscy respią w kółko. Nelo pomelo tu jest! Oni nie są w stanie przeskoczyć tych pierwszych bloków, bo jest ich tutaj tak dużo. I to chyba właśnie sprawia, że to jest takie ciężkie. Dobra, ja tutaj mam ich trollować, ale wydaje mi się, że to póki co to ja muszę im dać ułatwienie. Dam im jump boosta na 15 sekund. 15 sekund bonusa, dobra, okej, dacie radę? Dacie radę, brawo, brawo, nagle wszyscy tacy nieźli w parkura są, co tu się stało? Dobra, ten ziomek jest najdalej. 180, mordo, dasz radę? Wierzę w ciebie. Jesteście na prowadzeniu, musicie... Oho, ty gościu, chciałem ją strącić, wiecie co ja zrobię? Dobra, <laughs> ha, sorry, nara. Było nie... Oj, ona też spadła, chciała mi pomóc! Boże, oni wszyscy spadają na tym parkurze, w tym miejscu. Wszyscy spadają cały czas, tu już nie wiem ile tu śmierci było. 100 osób spada co sekundę jakieś 2-3 razy. Strasznie dużo śmierci, za dużo. To jest wciągające patrzenie, jak tak dużo osób szybko...
No, to źle brzmi. Nie mogę na to patrzeć, oni cały czas spadają. Postawię tu ten jeden blok. Macie to. Macie, zadowoleni jesteście? Korzystajcie, bo zaraz to... Ty, X-Cute, ja to widziałem. Niech na razie sobie skacze. Ale ja zapamiętam, co ty tutaj wyprawiasz, cheaterku. No i tak spadłeś. To było do przewidzenia. Dobra, damy Cute moc niewidzenia niczego. Ma być parkour, a nie wspinaczka taka literalna. Dam wam jeszcze raz tego jump boosta, ale weźcie to przejdźcie. No brawo, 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 brawo. No, Liska, na tym jump booście ci dobrze idzie. Zobaczymy, co zrobisz, jak się zaraz skończy. Co ona zrobiła? To było bardzo dziwne. Ale mamy Wikę! Wika, będziesz sztosem? Dasz sobie... Nie, <laughs> nie dasz rady. Ale może ty, Kali? Cześć, cześć. No, ładnie, ładnie. Czy będziesz kolejną osobą, która padnie na zielonym labiryncie śmierci? Tak, to... Czy to jest aż takie trudne? Ja nie będę testować. Ja dzisiaj świętuję, ja nie muszę dzisiaj skakać. O, i się skończył jumbo. Stoleczek, nie masz tyle farta. Ale wierzę, że sobie poradzisz. Leć, leć, ziomek. Ja mam wrażenie, że jak oni widzą, że ja na nich patrzę, to oni się nagle stresują i spadają. Dobra, jestem teraz niewidzialny, więc tym razem nie możemy mówić, że ta osoba się zestresuje, bo nagle widzi, że tu na nią patrzę. No nie, 1000 IQ. Dobrze, dobrze, big brain. No i co teraz zrobisz? To wcale nie jest podchwytliwe. Okej, przekminione, no to tak idzie. Oj. Proszę bardzo, mają tutaj swoje sposoby. Korzystają z jump boosta, kto im zabroni? Na pewno nie ja, bo ja im przecież tego jump boosta dałem. No i ci widzę, że mają też lepsze sposoby na przeskakiwanie tutaj tych drabinek. Dobra, znowu na prowadzenie wyszedł Toxis. Toxis. Najgorsze jest to, że jeżeli spadnie, to zaczyna od samego początku. Więc stawka, czym jesteś dalej, tym jest wyższa. Bartosz Gaming przeszedł kaktus, co? Yo, on tu jest! Czy to możliwe, że zajadając się spokojnie kaktusami lawa przeoczyłem tego gagatka? Bardzo możliwe, że tak było. To Bartosz Gaming, czemu go nie widziałem? Czy on ten cały czas biegł, kiedy go nie patrzyłem? Co jest grane? Dobra, Kaliemu idzie całkiem nieźle, ale zobaczymy, co się stanie, jeśli dostanie nagle teoretycznie coś, co powinno mu pomóc, czyli speed. Okej. Okej, to się stanie. Dobra, wiem, będę bardzo, bardzo zły, ale chcę zobaczyć, co się stanie, jak dam to wszystkim. Taki efekt. Ale w momencie, kiedy dostaną go nagle i wszyscy naraz, to może być straszny chaos. Okej, sprawdźmy. 10 sekund szybkości totalnej. <gasps> Kulek bardzo mądrze, bardzo mądrze, Kulek. Bardzo, bardzo mądrze. Warto shiftować na takich parkurach. A tutaj na prowadzeniu... Ojej. Draniu. A na prowadzeniu mały... Kurde. A na prowadzeniu Wika 07X biegnie jak... Come on, dajesz Mieciu! Mieciu! To jest ze mną nie tak, na kogo nie spojrzę, to ta osoba spada. Czy to jest jakaś klątwa? Dobra, dasz radę, dasz radę. Polikenda wyszła na prowadzenie i skacze. Ej, yo, na serio nieźle skacze, całkiem... Ej, czemu się co? A, tutaj takie myki. No i ma...
Dobra, wiecie co, ja może powinienem się zamknąć po prostu. Może powinien się No, naprawdę, coś jest nie tak. Dwa typy graczy. Jedni <laughs> po prostu robią to, co mają zrobić, a drudzy kombinują, jak to przejść inaczej. Ale czasem obydwie drogi są dobre i finalnie obydwa ziomeczki poszli dalej. Jaki piękny morał tej opowieści, naprawdę. No, Droix, dobrze, dobrze lecisz. Droix jest mistrzem command bloków. Czyżby był też mistrzem skakania? Nie wiem, może mistrzem za dużo powiedziane, ale no nie spada na dół. To już coś o czymś świadczy, o czymś dobrym świadczy. Pięknie, Droix. Super, jestem z ciebie dumny. Okej, tego nie dało się <laughs> bardziej im uprościć już, ale oni tu wszyscy spadali, no. Czasem trzeba podlecieć i po prostu pomóc takiemu widzowi, żeby dał radę, żeby wiedział, że wszystko będzie dobrze. O, proszę, Droix, proszę, proszę, ktoś tutaj zawitał do środka wulkanu, a w środku wulkanu mamy co? Jezioro lawy, Droix, dasz radę. A czy przeżyje próbę bolca? Okej, tak, daję radę. Daję radę. Dobrze. Mały zium robi zoom. Ja cię widzę. Ja cię widzę. Ja wiem, co ty robisz. O kurde, przekminił. Kreatywność powinna popłacić. Niech będzie. <laughs> Tak, zrobił to, jest mistrzem cheatowania, ale jednak. Dobra, dałem im jump boosta, są już na końcówce i chcę, żeby po prostu teraz się jeszcze bardziej ścigali, kto będzie szybszy. W sumie całkiem to wychodzi, zwłaszcza Wice, bo ta jest na totalnym prowadzeniu. Wika, już nie masz jak tego spaprotać chyba. Dasz radę wejść na muchomorka? Dasz radę wejść na muchomorka, elegancko. Toks! Przeszedł! Gratki! Tylko godzina, tylko godzina. Wow, Droix, witam w klubie zwycięzców. I mając 12 graczy w środku, zaczynamy drugą konkurencję, Spleef. Wszyscy gracze dostali łopaty Efficiency 5. What? Okej, dobra, to się zdarzyło bardzo szybko. Czy kto... <laughs> Co? Do 3 osób żywych gramy. O, Wika spadła! Oj, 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 wszyscy stop! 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 Come on, Droix, przestań, nie kali! A teraz Manhunt. Ostatnich 3 graczy musi mnie złapać i pokonać. Powiem wam prawdę, na mojej klawiaturze nie działa spacja. I skakanie mam przypisane pod U, literkę U, co nie jest wygodne. Więc mają przewagę, okej? To nie jest więc kwestia, czy mnie dopadną, tylko ile im to zajmie. Dobra. Każdy ma jedno życie, ale ja mam strzały, więc mam przewagę, tak czy siak jest wyrównane. Dobra, start, dopadnijcie mnie. Dopadnijcie mnie, jeżeli o kurde, dobra, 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 dobra. Dobra, żyję. Jakby nie patrzeć, żyję.
Okej, jeden spadł, Droix żyje nadal. Okej, dobra, to jest bardzo szybki manhunt. Droix jako jedyny przeżył, bo tamci spadli. Jakim cudem wy spadliście tutaj? Co jest grane? Moja ręka zaraz eksploduje już. Okej, dobra, nie ma co ukrywać. Łuk w wodzie jest zdecydowanie bardziej OP niż mieczyk. On nie można mi do mnie podejść. To nie było zbytnio fair. Ale powiem wam szczerze, w życiu nic nie jest fair. No chyba że piękny konkurs Republiki Kaktusa, do którego totalnie zachęcam. Napisz swoją zwrotkę do hymnu Republiki Kaktusa pod tym filmem. Czas do 9 kwietnia. Wszystkie 21 nagród dla ciebie oczekuję, więc no, na co czekasz? Pisz komentarz, a my się słyszymy już na kolejnym odcinku na tym kanale. Do zobaczenia.